Audi. Historia marki sięga 14 listopada 1899 roku, kiedy to August Horch wraz z Karlem Benzem założył w Kolonii przedsiębiorstwo o nazwie Horch, produkujące luksusowe samochody osobowe. W 1909 roku odszedł ze spółki i założył kolejne przedsiębiorstwo August Horch Automobilwerke GmbH. Niestety okazało się, że nie mógł już nazywać firmy ze swoim nazwiskiem, dlatego z pomocą przyszedł mu nowy partner biznesowy, jego studiujący łacinę syn, który zauważył, że słowo Horch oznacza słuchaj, słyszeć, a to słowo w łacinie wymawia się Audi. Nazwa spodobała się Augustowi i firma przyjęła nazwę Audi Automobilwerke GmbH. W 1932 roku powstała spółka Auto Union GmbH przez połączenie czterech niemieckich producentów samochodów Audi, DKW, Horch i Wanderer. Na symbol tego powstało logo, czyli cztery przeplatające się pierścienie, z których każdy jest firmą wchodzącą w skład spółki. Logo to jest do dziś używane przez firmę Audi AG. Mercedes-Benz. Historia marki sięga lat 80. XIX wieku, kiedy to niezależnie od siebie Karl Benz oraz Gottlieb Daimler założyli firmy. Najpierw Karl Benz założył firmę Benz Company, a w 1890 roku powstała firma Daimler Motoren Gesellschaft, należąca do Gottlieba Daimlera. Na początku znakami rozpoznawczymi tych marek były nazwiska założycieli. Produkty Daimler Motoren Gesellschaft otrzymały markę Mercedes, które wzięło się od imienia córki Daimlera, Mercedes. Trójramienna gwiazda w logo Mercedesa wiąże się z historią z fotografią rodzinnego domu. Daimler dorysował do niego gwiazdę, przepowiadając żonie, że wzejdzie ona kiedyś nad jego fabryką i przyniesie szczęście. Dodatkowo trzy ramiona miały oznaczać trzy kierunki rozwoju firmy: samochody, samoloty i łodzie. Citroën. Przedsiębiorstwo założył André Gustave Citroën w 1919 roku. Co ciekawe, historia logo tej francuskiej marki zawiera polski akcent. Inżynier André podczas podróży przez Polskę nabył patent do wytwarzania maszyny do obróbki kół zębatych daszkowych. Logo Citroena przedstawia właśnie to zazębienie daszkowe, a nie choinkę, jak niektórzy by mogli się spodziewać. BMW. Koncern powstał na początku XX wieku i stworzyli go niezależnie od siebie Gustav Otto i Karl Rapp, bo początkowo rozpoczęli działalność gospodarczą w dziedzinie lotnictwa. W 1913 roku Karl Rapp i Julius Auspitzer założyli Rapp Motorenwerke GmbH, dostarczające silniki lotnicze Ministerstwu Wojskowemu Prus. Rapp był zmuszony odejść z powodu skonstruowania słabego silnika i przez to firma musiała zmienić swą nazwę na Bayerische Motorenwerke GmbH, czyli Bawarskie Zakłady Silnikowe, w skrócie BMW. Są dwie historie dotyczące logo tej marki. Najpopularniejsza mówi, że logo wywodzi się od obracającego śmigła samolotu, druga o wiele bardziej prawdopodobna, że jest to ewolucja logo firmy Rapp Motorenwerke. Jej znakiem rozpoznawczym było okrągłe logo z nazwą i czarną figurą szachową w środku. Figurę zastąpiono kolorami flagi Bawarii, a nazwę Rapp zmieniono na BMW. Skoda. Początki firmy datuje się na 1859 rok, kiedy to hrabia Waldstein założył w Pilznie swoją fabrykę. W 1869 roku wykupił ją Emil Skoda i od tego czasu przejęła jego nazwisko. Logo najprawdopodobniej wzięło się z podróży Emila Skody po Ameryce, podczas której jego przewodnikiem był Indianin. Później jego portret zdobił ścianę biura Emila Skody. Dlatego też w logo marki widać pióropusz czerwonoskórego, symbolizujący niezawodność, oraz strzałę symbolizującą szybkość.
Volkswagen. Marka ta powstała w 1937 roku, a jej nazwa dosłownie oznacza samochód ludów. Logo Volkswagena powstało w wyniku wygranego przez Franza Xaviera Reimspies konkursu. Dwie litery ze znaczka to skrót nazwy. Historia marki połączona jest z Adolfem Hitlerem, a poprzednie znaczki marki przypominają swastykę. Ford. Pierwsze logo pojawiło się w 1912 roku w czarno-białej wersji. Założycielem tej marki był Henry Ford. Dlatego też w logo znajduje się napis Ford Motor Company. W 1912 roku pojawił się niebieski skrzydlaty trójkąt, który symbolizował lekkość, szybkość i wdzięk. Nowy znak nie spodobał się Fordowi i zdecydowano się na owal, a w 1927 roku zmieniono jego kolor na charakterystyczny błękit. Alfa Romeo. Logo pozostaje niezmienione od 1910 roku, a jego zmiany można określić jako delikatną ewolucję i facelifting. Logo marka zawdzięcza Romano Cattano, który podczas czekania na tramwaj na Piazza Castello w Mediolanie zainspirował się czerwonym krzyżem z flagi miasta. Następnie połączył go z herbem szlacheckiego rodu Visconti. Jeśli się przyjrzycie, to po prawej stronie widać węża zjadającego postać. Opel. Adam Opel założył firmę w 1864 roku. Okrąg w logo to nawiązanie do pierwszej litery nazwy. Początkowo wpisywano w niego sterowiec, który miał być hołdem dla legendarnych Zeppelinów, a w 1964 roku pojawiła się jednak błyskawica, będąca odniesieniem do ciężarówki Opla Blitza z II wojny światowej. Volvo. W sierpniu 1926 roku firma Svenska Kullagerfabriken SKF zdecydowała się produkować auta Volvo, czyli zawieszone w 1920 roku firmy. Słowo volvere to bezokolicznik łacińskiego czasownika toczenie, a Volvo to toczę się. Poprzedni logotyp tej firmy zawierał starożytny symbol chemiczny żelaza, czyli koło ze strzałką biegnącą po ukosie ku górze. Ukośny pasek miał początkowo utrzymywać znaczek na właściwym miejscu, ale zasymilował się i pozostał tam na stałe. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam do oglądania kolejnego za tydzień. Do zobaczenia.